Zajechaliśmy właśnie nad Bishop Castle w Kolorado. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Sama nazwa Bishop może być trochę mylna, bo Bishop nie oznacza tutaj biskupa, a kolesia, który tak miał na nazwisko. Tu znajduje się brama wejściowa, a po lewej stronie jest dosyć zabawny napis, że zamknięte jest po zmroku dla pijanych ludzi, dla osób, które płacą podatki, jak również nie można tu spożywać alkoholu. Jeszcze raz, tutaj jest ta brama wejściowa, jest całkiem wysoka, a widziałem, że tutaj można wejść, także idziemy zobaczyć, co tutaj jest. Jesteśmy na górze. Niezłe to, chyba można jeszcze wyżej wejść. To był chyba jakiś pokój. Fajnie wygląda. Zobaczcie, i tu można górą przejść. Idziemy jeszcze na górę zobaczyć. Najciekawszą rzeczą tutaj jest to, że cała konstrukcja została zbudowana i zaprojektowana przez jedną osobę. Jest to najwyższa taka konstrukcja w Stanach Zjednoczonych zbudowana przez jedną osobę, a prawdopodobnie nawet na świecie. Wyszliśmy z tego pokoju i idziemy na tą wieżę jeszcze wyżej. O. Tu jest całkiem wysoko. Z dołu nie wyglądało aż tak wysoko. Zobaczcie. Twórca tego obiektu rzucił szkołę w wieku 15 lat, ponieważ wszyscy jemu mówili, że on niczego nie osiągnie i żeby lepiej zajął się robotą. Potem zaczął pomagać rodzicom, znalazł żonę i postanowił, że musi coś zrobić i zaczął od budowy tutaj takiego małego domku, bardzo małego, w którym był tylko jeden pokój. Rozbudował go aż do powstania takiej oto konstrukcji. Ta konstrukcja jest bardzo wysoka. Zobaczcie, i tam można wejść na samą górę. Are you the owner of this? Wow, congratulations. <laughs> Yeah, that's amazing. Wchodzimy na górę, zobaczcie, jak to wygląda niesamowicie. O, ale wysokie są te schody. Dosyć strome. Wyobraźcie sobie, ile to musiało być pracy. Jestem teraz na dachu. Na dole siedzą właściciele. Mam nadzieję, że będzie widać. Tam jest ta wieżyczka, na której byliśmy przed chwilą. Tego wcześniej nie widziałem. To jest taka otwarta paszcza smoka. Czas zobaczyć pozostałą część. Niesamowite to jest. Nie mogę w to uwierzyć, że takie coś zbudował jeden człowiek, który tam jeszcze na dodatek siedzi.
Boisz się, że to się zawali?
To jest zero zasad. Naprawdę to jest zero zasad.
My jesteśmy teraz w lesie, w górach i to najprawdopodobniej żadnych zasad BHP nie przeszło.
Zero. Zero.
Ale to nic, przeszło już tutaj tyle ludzi, że chyba to ma jakąś wytrzymałość.
Są bardzo ostre schody.
Jak coś...
Bardzo strome schody.
On to budował dla siebie, czyli starał się, podejrzewam, że tak jak coś się robi dla siebie, to robi się to ze szczególną uwagą i ze szczególną dbałością. Niesamowicie. Wszystko się tu ugina, jak się idzie, to jest śmieszne uczucie. Chyba idę najpierw na górę. Te schody już nie są takie strome. Idziemy na lewą wieżyczkę. Zobaczymy, jak to wygląda z całkowitej góry. Mamy jeszcze raz widok na tą salę. To jest nieprawdopodobne, ja nie mogę uwierzyć, jak on to zbudował. A to jeszcze nie jest najwyższy, nie jesteśmy na najwyższym piętrze. Świetne, jest to chyba najlepsze miejsce w Kolorado. Ania już jest tutaj u góry. Jeszcze jedno spojrzenie na głowę smoka. Wydaje mi się, że właściciele teraz się utrzymują wyłącznie z dotacji. Okej. Lecimy dalej. Tam jest jeszcze jedna wieżyczka, widziałem.
A ja spodnie. Nie, nie, nie.
Wow! Zobaczcie, jak tutaj jest niesamowicie. Zobaczcie, jaki to jest fajny widok na góry. To trzeba z tamtej wieży tu się wdrapać, ale na tą wieżę też można wejść. Już jesteśmy na tej samej wysokości, co głowa smoka. Dobra, zauważyliśmy kolejną wieżyczkę, największą chyba, i z niej jest stąd wejście, czyli z prawie najwyższego momentu. Z prawie najwyższej... O, czapka się przydała do czegoś, bo się uderzyłem w głowę. Wow, widok jest naprawdę niezły. Dziewczyny powiedziały, że obejrzą, jak to wygląda na filmiku. Także niestety muszę samemu teraz tam iść. Wchodziło się tutaj dosyć długo, ale było warto. Jest to najwyższy punkt tych budynków. Zobaczcie, jak to wygląda. Głowa smoka jest tam na dole. Ludzie, którzy trzymają się tu na dole tego, powodują drgania naprawdę duże. Oh, we can go even higher.
Oh yeah.
Oh, cool.
Want to risk it.
Yeah.
It's a little wobbly, but it's really cool.
<laughs> Okazało się, że po lewej stronie była jeszcze drabina z bardzo oddalonymi od siebie szczeblami, ale można wejść jeszcze wyżej. Tutaj można wejść, gdzie są ci panowie, po schodach.
A ja musiałem się wdrapywać po tej drabinie. Najgorsze jest to, że wszystko się strasznie trzęsie. Nie wiem, który raz już się powtarzam, ale jest to niesamowite osiągnięcie. Zbudowanie tak wysokiego budynku, samemu zaprojektowanie go. Niestety jak tu wchodziłem, to bałem się, że mi wypadnie GoPro, bo nie mam żadnego miejsca, gdzie to umieścić. Ale było warto tu wejść i zaryzykować trochę. Widok na góry jest niesamowity, jeśli tak się obkręcimy. Teraz chyba będę szedł na drugą wieżę, czyli będę musiał zejść na sam dół, ponieważ tutaj chyba nie ma stąd wejścia. Zszedłem po tej drabinie, już mogę pokazać, jak ona wygląda. Szczeble na tej drabinie są oddalone o jakieś, nie wiem, 70-80 cm na oko. I nie wchodzi się zbyt stabilnie. Jeszcze do tego latają tutaj kable, które nie pomagają wspinaczce. Schodzę na dół do drugiej wieżyczki. Bardzo mi się ta konstrukcja podoba. Czuć, że jest zbudowana tak na słowo honoru. To jest ta wieżyczka, na którą teraz zmierzam. Obawiam się, że nie wziąłem zapasowej baterii ze sobą tu na górę i będę musiał schodzić aż na sam dół. To jest nawet piecyk. Niektóre te schody są bardzo niskie i można w głowę się uderzyć. Teraz znajduję się na wysokości głowy smoka i idę wyżej. Byłem przed chwilą na tym czubku, tam całkiem u góry. To miejsce jest sporo niżej. A, jeszcze tam można iść. Na tym mostku trzęsie podobnie jak na szczycie. Tutaj już nie widać tych gór. Drzewa zasłaniają wszystko. Tutaj znowu jest bardzo nisko. Tutaj też dosyć mocno trzęsie. Trzęsienie po tej stronie nie jest tak przerażające jak trzęsienie tam na tym czubku. Fajnie przez tą siatkę wszystko przenika i widać coś pod spodem, widać tą odległość. Niesamowite jest to wrażenie. Teraz chyba będę musiał się wybrać w to miejsce, tutaj na dole. Mi się wydaje, że on to wciąż jeszcze rozbudowuje. Ten zamek wygląda na nieskończony i może jeszcze coś tu powstanie. Tu mamy głowę smoka. Ta głowa smoka jest takim odniesieniem chyba. Co chwilę ją pokazuję. A nie mamy i Martę. Chyba mi pozostało tylko zejście na dół, bo cały zamek wygląda na zwiedzony. Zobaczmy, jak wygląda tutaj na dole. Wydaje mi się, że tutaj brakuje jedynie tronu. Nie ma tutaj tronu dla króla. Tutaj jest chyba zejście do piwnicy.
Muszę się zapytać albo doczytać, ile ten zamek był budowany. Zauważyliśmy windę. Are you still building it? Because I've noticed and
Oh, yeah. England or Australia?
I'm from Poland.
Oh, you're Polish.
Yeah, I'm Polish.
I don't know why it sounded like it maybe
Oh, really?
Poland.
<laughs> Yeah.
Yeah, there was a gal come up here the other day, Basha. She's a teacher.
Oh, Basia, yeah, it's a Polish name. When did you start to building it?
69.
69.
With the donation, cement mainly. Cement, sand, gasoline, fuel,
Wow.
and steel by the 20-foot length to do the balconies and roof trusses.
Właśnie się dowiedziałem, że ta paszcza smoka to jest komin. Tutaj jest zdjęcie, jak wyglądał ten właściciel 2 lata przed rozpoczęciem budowy tego obiektu. Okej, idziemy jeszcze tutaj do domku zobaczyć. Tu jest taki sklep z pamiątkami.
O, widzisz? To było o tu.
O, fotografie.
Jak on tu stał.
Zobaczcie na to. Tutaj jest projekt zagospodarowania całego terenu. Mają być jeszcze mury obronne, 4 wieżyczki. Na razie mamy tylko bramę wjazdową. Zamek widać, że jest prawie na ukończeniu. A tutaj mamy potwierdzenie, że jest to jednak największy projekt zbudowany przez człowieka. On ma 160 stóp wysokości. Tu po lewej znajduje się kontynuacja budowy. Prawdopodobnie to będzie mur, ale wygląda na to, że roboty jeszcze zostało na wiele, wiele lat. Mam nadzieję, że uda się panu stworzyć to, o czym marzy, ukończyć to. Zamek wygląda niesamowicie, miejsce jest definitywnie warte odwiedzenia. Jest to coś chyba unikalnego. Jeśli jesteście w Kolorado, jest to miejsce must to visit. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj przyjadę, gdy cały ten obszar, gdy cały ten plan zostanie zrealizowany i zobaczę, jaka będzie różnica. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Jest to bardzo dla nas motywujące do kręcenia kolejnych materiałów. Cześć! Tu jeszcze widzimy makietę. Nie wiem, czy to jest makieta, może to była kiedyś makieta, ale teraz to wygląda jak reklama tego zamku.